Naładowani News, czyli moja elektryczna piątka. Zaczynamy! Chrysler do dwa tysiące dwudziestego piątego roku chce pokazać swojego pierwszego elektryka. Jak to się mówi, lepiej późno niż wcale. Z tego właśnie powodu na minionych w zeszłym tygodniu targach w Nowym Jorku zaprezentował swój elektryczny koncept. Koncept, który ma mieć zasięg w granicach czterystu mil i to co fajne, zautomatyzowaną jazdę na poziomie trzecim. Co ważne, do dwa tysiące trzydziestego roku Chrysler chce nadrobić to, co mówiąc kolokwialnie, lekko schrzanił, bo chce w swojej gamie modelowej posiadać aż siedemdziesiąt pięć modeli aut elektrycznych. Trzymam kciuki! Z dzisiejszą czwóreczką wędrujemy do słonecznej Kalifornii. Dlaczego? Bo to tam właśnie do dwa tysiące dwudziestego piątego roku ma być w sprzedaży aż trzydzieści pięć procent samochodów tylko i wyłącznie elektrycznych. Co to oznacza? Ni mniej, ni więcej jak to, że lekko ponad co trzeci samochód sprzedawany w tym stanie będzie elektryczny. No i teraz pytanie, jak to ma się do nas, jak to ma się do tego mitycznego miliona elektryków, który był zapowiadany przez naszego premiera? Co tym razem nas powstrzymało? Pandemia czy wojna na Ukrainie? Hello! Dzisiejsza trójeczka należy do Hyundai'a. Dlaczego? Bo Hyundai Ioniq pięć właśnie odebrał potrójną koronę. Został World Car of the Year, elektryczny samochód roku of the Year dwa tysiące dwudziestego drugiego i jeszcze na dodatek, e, Car Design of the Year dwa tysiące dwudziesty drugi. No dobra, to już chyba wiecie, jakie auto wybrać, co? Szykuje się całkiem fajne wydarzenie dla fanów elektromobilności w Polsce. Co prawda dopiero w czerwcu, bo w dniach chyba dwudziestego czwartego, dwudziestego piątego, natomiast warto na nie poczekać i wybrać się na tor do Modlina. Będzie tam zaprezentowanych około chyba czterdziestu samochodów elektrycznych, którymi będzie można pojeździć. Serio, będzie można je przetestować. E, zrobione jest to w ten sposób, że piątek ma być dniem dla biznesu, sobota, tak, ta sobota będzie należeć dla was, dla wszystkich, którzy chcą pojechać i zobaczyć, co dzisiaj do zaoferowania ma elektromobilność. Ja prawdopodobnie też tam będę i mam nadzieję, że się spotkamy. Aha, zapomniałem powiedzieć, jaka to nazwa wydarzenia. E V Experience. Link będzie poniżej w tym materiale.
Dzisiejszy numer jeden to ładowarka w kablu zamiast wallboxa. Jak podaje portal Wysokie Napięcie, firma Green Cell z Krakowa, czyli polska firma, zrobiła coś, co w zasadzie na całym świecie nie ma konkurencji. No może ma, ale, ale lekko znikomą. Otóż wsadzili ładowarkę do kabla, za, do kabla służącego do ładowania samochodu. Innymi słowy, taki, taki zasilacz zastępujący mm, typowego wallboxa. Co więcej, będzie go można podłączyć zarówno pod e, zwykłe gniazdko ładowania, jak i pod siłę. Jaka jest w takim razie tego zaleta? Otóż, że będzie go można zabrać wszędzie ze sobą i teraz słuchajcie, najważniejsze, będzie auto można ładować z mocą jedenastu kilowatów. No to zaczyna mieć już sens. I wisienka na torcie, czyli komunikacja z tą ładowarką za pomocą Wi-Fi. Co to oznacza? <laughs> No też, że będzie do tego dedykowana aplikacja i będziecie mogli sobie sprawdzać, jak to wasze autko się ładuje. No mega pomysł, co? I to by było dzisiaj na tyle. A my widzimy się już za tydzień.